Cześć! Dzisiaj pokażę Ci, jak sprawdzić temperaturę panującą na naszym procesorze, karcie graficznej czy na naszym dysku w naszym komputerze. Przy okazji, jeśli chciałbyś więcej takich filmów, strzel łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. No ale dobra, co w takim razie musimy zrobić, jeśli chcemy sprawdzić panującą temperaturę na naszym, nie wiem, procesorze, karcie graficznej czy w tym przypadku naszym dysku? Wystarczy do tego pobrać jedną z paru dostępnych aplikacji. Ja pobrałem tutaj przykładowo dwie aplikacje, do każdej z nich macie link oczywiście w opisie. Jeśli któraś Wam się spodoba, to po prostu jej użyjecie, a jeśli nie, to jest masa innych w internecie. A więc początkowo odpalmy pierwszą aplikację, do której oczywiście link macie w opisie. W tej aplikacji nie tylko sprawdzimy temperaturę naszego procesora, ale również dysku, karty graficznej, czy w tym przypadku, nie wiem, karty sieciowej, czy po prostu płyty głównej. Oprócz tego sprawdzimy moc wentylatorów, napięcie na podzespołach, czy po prostu wykonamy test wydajności, który wykrzesa nasz procesor do stu procent zużycia, dzięki czemu będziemy mogli sprawdzić temperatury panujące na naszym procesorze przy maksymalnym obciążeniu. Drugi zaś program zachowuje podobne właściwości, tutaj również sprawdzimy aktualną temperaturę, nie tylko na procesorze, ale również na innych podzespołach. Oba programy są jak widać proste w użyciu i raczej chyba nikt nie powinien mieć z nimi problemu. Także jeśli już wiesz, jak sprawdzić temperaturę na swoim procesorze lub dysku, czy w tym przypadku karcie graficznej i zaoszczędziłeś dzięki temu filmowi czas, strzel łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. A jeśli chciałbyś mnie wesprzeć, to prowadzę również mój drugi kanał, gdzie zapraszam Ciebie również tam. Miłego dnia, cześć!